Witajcie moi mili w serii Poczuj Klasyka w podróży i takiej naszej miniserii Upadek Opla z klasy wyższej. Dzisiaj spotkaliśmy się z Piotrkiem, cześć, aby pokazać Wam Senatora A1, 79 rok, w bardzo fajnej scenerii. Za udostępnienie tej scenerii chcielibyśmy serdecznie podziękować dyrekcji zamku w Szydłowcu i panu gospodarzowi, który nam to też umożliwił. Także dzięki śliczne, a wy będziecie mieli dzięki temu bardzo fajne widoki, fajny zamek, także serdecznie tutaj zapraszamy. No a my co? Do meritum. Opel Senator, klasa wyższa.
To jest nasze meritum. No pod koniec lat 70. to chyba była jakby nowe rozdanie Opla w klasie premium, czy tam wyższej nawet. Zaprezentowali w 77 na targach chyba we Frankfurcie Senatora i odmianę trzydrzwiową, sportową, taką bardziej, czyli Monzę.
Monzę mogliście u nas zobaczyć, słuchajcie, link damy Wam w opisie tego filmu. Fakt faktem to była Monza A2, czyli model taki po liftingu. W zasadzie koniec takiej ery chromu i wejście ery plastiku, nie?
Tak, już późniejszy model. Tak,
A tutaj mamy Senatorka A1, 7,9 rok, 3 litry,
tak jest. 3 litry w automacie, trzybiegowym. Wersja CD, czyli taka jakby topowa na bogato, czyli tutaj mamy trochę inne fotele, inne obicia drzwi.
na bogato.
Dużo rzeczy już w standardzie. Jest klimatyzacja, elektryczne szyby, podgrzewane fotele też są.
No to jak na tamte lata to sztos, nie?
No, dość, dość bogato.
No i słuchajcie, to trzeba powiedzieć, tym autem podróżuje się bardzo fajnie. Będziecie mogli zobaczyć tutaj nasze wrażenia z jazd. Bardzo fajnie się prezentuje. Jest to auto, które ma, kurczę, jest bardzo długie, 4,80? Pi razy drzwi?
Prawie 4,9 metra.
Prawie 4,9. Dodać do tego masę, która nie jest jakaś, tak jak teraz by pewnie to ważyło z 2,5 tony, ale tutaj pewnie gdzieś tam z 1,5 tony.
Z półtorej, tak myślę, że jest na miękko.
Silnik, ile tutaj ma mocy?
180 koni, bo to jest wersja z wtryskiem.
180 koni. Aha.
Można go nazwać wielopunktowym. Bosch L-Jetronic, tak to się nazywało wtedy. No tam ma już taki swój jakiś prymitywny komputerek sterujący tymi wtryskami.
Mhm.
No i tam po 6 wtryskiwaczy. No taki bardziej już współczesny, jak na tamte lata silnik.
No wiesz, współczesny, ale my jak ogrywaliśmy go, jak tam depnąłeś, to nie byliśmy w stanie ProAce'em cię dojść.
Tak naprawdę trzeba było się zbierać, więc to...
Jak się zmusi skrzynię do kickdownu, to odejście ma.
<laughs> Okej, czyli takie bardzo ospałe, jak emeryci.
No.
Dobra, słuchajcie, to przejdziemy, pokażemy Wam auto z zewnątrz, jak to wygląda. Też zwrócimy uwagę, czym się różni od wersji A2. Ja myślę, że od przodu najfajniej zacząć, nie? Bo to jest, jak uważasz, ja jestem szefem, ty.
Jak uważasz? Ty jesteś szefem.
Ja jestem gościem twoim.
No to dobra, od przodu.
<laughs> Słuchaj, no dawaj.
Duże lampy, trochę kwadratowe, duży grill chromowany. Taki, no nadaje trochę takiej dostojności, jakby trochę z Amerykano.
Wiesz co, no, grill teoretycznie miał nawiązywać do ery dyplomatów, kapitana, admirala. Nie wiem, czy tam do końca się udało, ale ten grill też, powiedzmy sobie, w Senatorze B jest, nazwijmy to, nie taki sam, bo wiadomo, że ma inny kształt, natomiast ta struktura została zachowana, nie?
Nie wiem, jak to jest w Senatorze, czy tam jest plastikowy ten grill.
Mhm. Tak.
Tutaj to te są chyba no, takie metalowe. Te pierwsze, bo tam dalej to wiadomo, to jest plastik.
Mhm. Jasne. Ale zobaczcie, wycieraczki,
Relikt przeszłości, to wycieraczki na lampy.
tak, ale są na lampach. No i słuchajcie, jeśli chodzi o różnicę Senatora A między wersją A1 i A2, mamy właśnie kwestię lamp, kwestię grilla i przede wszystkim kwestię zderzaka, nie?
Dużych, no, przepraszam, zderzaków.
Dlatego, że tutaj zderzak, widzicie, jest chromowy z osłoną gumową. W A2, no A2 wygląda tak jak nasza Monza, czyli era plastiku, plastic is fantastic, zastąpili.
No jak A2, tam ta modernizacja, tam próbował Opel chyba trochę wyciągnąć współczynnika powietrza, taki trochę lepszy osiągnąć.
Mhm.
Tym samym obniżyć spalanie, no nie? Bo to wtedy lata kryzysu paliwowego były.
Tak, to się gdzieś tam porobiło. To generalnie Senator w tamtych latach to było bardzo komfortowe auto i myślę, że każdy chciał, każdy mógł. Zaraz z Piotrkiem porozmawiamy, co się stało, że się zesrało i że ten Opel gdzieś tam poleciał w złą stronę. A zderzak chyba jest taki sam jak w Commodore, co?
Tak.
Tak mi się wydaje. Rekord.
Monza, Senator i Commodore C to jakby można powiedzieć miały te same ryjki.
Mhm.
Bo Rekord już nie, ten E1.
Czyli plugin. Rekord, no tak, rekord już ciutkę inaczej. Słuchajcie, przód fajny. To, co mi się też podoba w autach z tamtych lat, to są te wklejki, nie?
Oklejenia, takie te paseczki.
Strip, paseczki, tak. To też jest fajna sprawa. Ona daje takiej zmiany trochę bryły i fajny, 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 powiedzmy sobie, look. Skończyliśmy na tym, że jak auto było odbierane w ogóle w Niemczech, nie?
No, czy... Tak.
Bo to też trzeba powiedzieć.
Nie, tak z tego, co tam trochę sobie czytałem tam tych starych gazet niemieckich, no to tam opisywali, że no senator z Monzą wzbudził jakieś tam zainteresowanie wśród ludzi.
No i na początku produkcji on trochę rynku zagarnął wtedy. Niektóre źródła podają, że nawet 1/3 rynku w tej klasie premium, nie?
Mhm.
Czyli coś było na rzeczy i to auto mogło się podobać. Niektórzy byli pewnie w stanie zmienić trochę opinię na trochę bardziej prestiżową o Oplu, bo jedna gazeta tak pisała, że w Niemczech, że dawniej Ople kupowali jakby ludzie w szelkach,
Aha. Mhm.
a po Senatora Monzę zaczęli przychodzić ludzie w koszulach.
Mhm.
Jakby nie, czy próbowali nawiązać do tego, że bogatsza klientela zaczęła się tym interesować, czy...
Ja myślę, że tak, że to właśnie biznes, jakieś firmy i tak dalej, samochód mógł być bardziej prestiżowy dla wiesz, osób bardziej zamożnych. Natomiast no, wydarzyło się szereg czynników i to też trzeba powiedzieć, że no, takim top of the top jednak był Mercedes, tak? I każdy chciał mieć gwiazdę i jeździć tą gwiazdą.
Tak.
I myślę, że to, co gdzieś tam wpłynęło na odbiór Opla Senatora w tej klasie wyższej, no to niestety, ale była jego sprzedaż później po latach, nie? Mercedes trzymał tą wartość, ludzie chcieli gdzieś tam wracać.
A z Oplem było fajnie do kryzysu. Potem jak weszła A2, to już jakoś się nie mógł połapać, nie mógł odnaleźć w tym.
Mhm.
I chyba wtedy ta sprzedaż taka trochę poleciała na łeb.
No zdecydowanie, tak. No druga sprawa, no to oczywiście jakiś tam temat korozyjny i tak dalej, no to nie były jakoś tam super odporne auta, ale też tak jak ustaliliśmy z Tomkiem w odcinku o Korwecie i w Oplu GT, no trochę wrogiem tego Opla był jednak jego właściciel, bo on później, wiesz...
Moje zdanie też jest takie, że żaden Opel nie ma lekko po prostu.
Mhm.
Mercedesa to ludzie inaczej traktują, bo to Mercedes tam. Zawsze go tam poszanują, trzymają pod kocem czy w garażu tam przez x lat. Te auta są zachowane, bo tak mi się wydaje, że one tak samo gniły wtedy. Może mniej, może bardziej, może mniej, no ale jednak jak trzyma się w różnych warunkach takie auta, no to
Mhm. Wiesz, wystarczy nie myć, nie? Wystarczy, że stoi auto pod chmurką, to jest jedna rzecz. A akurat słowa Tomka biorę na poważnie, bo przerobił dużo tych samochodów i dużo rozebrał, dużo naprawiał, więc naprawdę wie, co mówi. Chociaż dla fanów może Mercedesa czy BMW będzie to coś nie halo, ale no sorry, no one też rdzewieją, tak? Zresztą nawet ostatnie, no pierwszy okular, tak? No to też bardzo duże problemy z korozją.
taka wtopa trochę jego, Mercedesa.
Natomiast wiesz co, mi się właśnie też tak przypomina taki trochę mem, jak jest jakaś tam nowa w miarę S-klasa i pokazany jest żywot teraz tej S-klasy, że ona przechodzi przez Niemca, jest ładnie serwisowana, później trafia do nacji tureckiej, później jest gdzieś tam wywożone na wschód czy daleki wschód i to już jest rokokoko na tym samochodzie.
Tak. No.
Ja myślę, że z Oplem było kurczę podobnie, że to później trafiało do mniej zamożnych ludzi, których nie było stać na serwisowanie tego wszystkiego.
A później jakieś tam dzieciaki i złom.
Mhm.
Zresztą trzeba też pamiętać, że tak jak w Polsce, no to kurczę, 80. lata serwisowanie takiego auta no nie należało do prostych i lekkich.
O ile w ogóle możliwe było.
Ojej, no właśnie, no więc to było gdzieś tam druciarstwo.
Na pewno części brakowało, a jak już w ogóle, to musieli sprowadzać. No tutaj w tych Oplach to na pewno kielichy leciały.
Mhm.
To praktycznie każdy Opel, jaki ten występuje jeszcze w dobrym stanie, to albo już miał te kielichy naprawiane, albo spawane, albo tam kombinowane ze wzmocnieniami, żeby był sztyw.
To ja właśnie oglądałem takiego... Tak bardziej od strony błotników, z tego co pamiętam.
Tak.
Ja tak właśnie jedną wtopę na Litwie miałem, możecie pierwszy w ogóle film, który udostępniliśmy na tym, to właśnie opowiastka o tym, co nas tam zastało. Ale skoro jesteśmy na zewnątrz, to chodźcie tutaj, pokażemy Wam piękne chromowe ramki. To znaczy, to nie jest chrom, tylko to jest aluminium chyba, nie? Polerowane. Natomiast no, w kolorze srebrnym. Oznaczenie CD, też wstawki chromowe. Ja będę mówił chromowe, natomiast chromowane, natomiast no to jest po prostu aluminium. Wygląda to naprawdę fajnie. Tak jak wspomniałem, ta linia podkreślona przez paseczki też super.
Naklejka.
Są oryginalne felgi, nie? I co, opona 14 cali, 190 na 70.
Tak. Tak jest. Taka ciekawostka odnośnie wersji CD.
Mhm.
Te felgi, one są pomalowane od środka, innym kolorem.
O!
Jak się przypatrzysz, to tam w środku one są tak jakby szare, a fronty mają no, takie alusowe, nie?
Aha. Okej.
To też wyróżniało wersję CD.
Ale też mówisz
I to jest oryginalne malowanie, tak.
o tych, tak?
Tak, tak.
Aha, czyli to widzisz, nawet nie wiedziałem. Ciekawostka. Fajną rzeczą też jest w starych Oplach to, że zobaczcie, ten samochód nie ma anteny. Mają wbudowaną tutaj w szybę.
Czy nie ma tam, gdzie byśmy oczekiwali.
Tak, gdzie byśmy oczekiwali, nie? Czyli ona jest wbudowana w przedniej szybie i powiem Wam szczerze, teraz dorwać takie szyby, jak ona pęknie, no to już graniczy z cudem.
No.
Teraz wypadałoby przejść na tył samochodu i opowiedzieć trochę o różnicach między A1 a A2. Czyli co, ono jest pełną wersją, nie ma zawieszenia regulowanego niwo i tempomatu.
Tak. I tempomatu.
No i zobaczcie, faktycznie dowód, że jest auto projektowane dla biznesu, panowie w koszulach, to co mówiłeś. Fajnie powyposażane. Ty, to jest nawet ten sam kolor.
Nie wiem, czy tamten nie jest srebrny. Ale wnętrze jest to samo.
No może i srebrny, chociaż faceci o kolorach nie powinni dyskutować. Regulowana kierownica, słuchajcie, z wyposażenia, klimatyzacja. Chwalą się tym, że wszystkie punkty widoczne, no bo faktycznie te słupki są takie cienkie, nie?
Znaczy mało martwych jest po prostu.
Mało martwych pól, no.
Super sprawa. A w tym aucie brakuje tylko Niwo i tempomatu.
I tempomatu.
No także słuchajcie, też miał regulowaną wysokość zawieszenia.
Było tak z tyłu, pompował się.
Tempomat. Silnik to taki jak w Monzy, nie? A wiesz, że Irmscher w nich grzebał?
Tak, bo to ta sama paleta była. No coś słyszałem, nie wiem, czy nie zwiększał pojemność nawet.
Tak, generalnie, <clears throat> żeby te 180, bo później w tych silnikach było 150 koni.
Bo ogólnie gama silnikowa się zaczynała od 2,8 litra, rzędowa szóstka, ona miała tam gaźnik i 140 koni.
Super.
Potem był 3-litrowy na gaźniku, 150 koni. To jest dość rzadki silnik.
Mhm.
Nie wiem, czy mało wybierany był, czy coś, ale rzadko się spotkuje.
Tak, tak. No bo wiesz, gaźnikowe to też tak było, bo 2,8 z reguły, no.
Jak już jakiś gaźnik, to 2,8, nie? A jak wtrysk, to ten 3,0. Nie?
No tam jeszcze 2,5 litrowe później były na wtrysku chyba.
One doszły później.
Doszły później.
Zastąpiły 2,8, za to weszło to 2,5. Tam też miało ten wtrysk i chyba tyle samo koni nadal. A ten 3.0
No ale oni ci właśnie chwalili, że po zmianach to mniej paliło i to nawet chyba im o litr jakoś mniej paliło z tego co pamiętam na tych silnikach i właśnie to był argument na kryzys.
A ten 3.0 w ogóle wyleciał wtedy, ten gaźnik.
Tak, gaźnik, no bo to, no gaźniki, umówmy się, no to są takie rzeczy, że jak są dobre, to są dobre, nie?
Co?
A jak się nie jeździ, to jest problem.
Ogólnie cała ta konstrukcja tego silnika, tam pamiętasz jeszcze te czasy tych admirałów, nie? Dyplomatów, bo one też miały te 2.8 rzędowe szóstki.
No tak, ale to...
Nie wiem, czy nie te same bloki żeliwne.
No ale widzisz, ten 3-litrowy silnik to też jest no, niezarypliwa jednostka, to jest piękna sprawa, bo to chodzi długo i się nie psuje. Ale słuchaj, jesteśmy przy tyle. Różnice między A1 a 2 to na pewno też ten zderzak, nie? A ty też coś wspominałeś o pasie tylnym.
Tak. Znaczy, bo pas jest trochę inny, właśnie za sprawą też tego innego zderzaka, który jest już bardziej plastikowy, jest niższy.
Mhm.
Wtedy tu ta tablica leci na dół w A2 i tu idzie już ta blenda taka cała czerwona.
Tak jest. Tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, moi drodzy, z zewnątrz omówiliśmy auto, wspomnieliśmy wam o silnikach. Ja powiem ci szczerze, że ja będę prezesem i sobie usiądę z tyłu. A, coś jeszcze?
A, jeszcze jedna ciekawostka, że bagażnik z guziczka jest.
Z guziczka. I z kluczyka tutaj też.
Pyk. Kluczyka też, ale jedno guziczek działa.
No. Ja będę teraz prezesem, siadam sobie na tyle, opowiem wam o swoich wrażeniach, a później Piotrek pokaże nam klawiszologię, co tam jest w środku i jak to wszystko wygląda. Chodźcie.
Jak to prezes, idziemy omawiać jakieś machlojki.
Tak, machlojki. <laughs> Patrz, zamknięte.
Muszę otworzyć.
A widzicie, będę miał otwarte drzwi.
A. Centralka nie działa, ale jest.
Jest centralny też?
Tak.
A, widzisz.
Działa tylko na tamte drzwi.
Tak, żeby było z tamtej strony.
A, spoko. Tu jest jakby luksusowo, słuchajcie, welur. Fajny, niebieski. Elektryczne szyby z tyłu. I standardowo popielniczki. Jak w każdym samochodzie z tyłu, zobaczcie. Niepalone było.
No nie. Wychodzi na to, że
Ale fajne też te. Co to do trzymania się. Cykorki. Słuchajcie, no lampeczki, fajna sprawa.
lampeczki z tyłu
Fajną rzeczą też jest podsufitka w kolorze tapicerki, to znaczy ona jest taka po prostu błękitna. I co? Podłokietnik, wygląda to naprawdę fajnie. Kanapy, ale już nie na sprężynach, nie?
miękkie. Nie, one nie są na sprężynach.
No, to już są takie normalnie, tak jak pokazywaliśmy wam Admirala, tam były sprężynowe podkładki i te siedzenia. Wygląda to fajnie. Co to jest, drewno, czy to jest okleina?
To jest bardziej fornir.
Fornir jakiś, tak?
Tak mi się wydaje.
O.
To raczej nie jest prawdziwe, ale i tak się dobrze trzyma.
Ale wiesz co, ja bym ci powiedział, że to tak drewnem zalatuje.
Tak, ale na moje to jest fornir.
Okleina jakaś. No ale to wiesz, no.
Taka bardzo, bardzo, bardzo taka najbliżej chyba drewna.
Ale to może być na tym, na drewnie naklejono nawet. Tak jak w Jaguarach starych.
To na pewno, bo ja rozbierałem już taki boczek.
To wiesz, w Jaguarach starych też masz drewno i po prostu tam pół milimetra forniru i zalakierowane to, więc
I to chyba może być to samo.
to słuchajcie, era plastiku nas może można powiedzieć, że zniechęciła, bo wygląda to bardzo plastikowo, a tutaj kurde naprawdę jest fajnie, luksusowo. Tutaj mamy zameczek, można otworzyć i zamknąć drzwi, klameczka i szyby góra, dół. Zarąbista sprawa. No i tutaj ten wspomniany cykorek. Kurde, bardzo fajne auto.
Takie gazetowniki jeszcze.
Tak, tak, tak. Tutaj można było kanapki sobie wozić. Albo prezes dokumentację woził.
Jedyny brak, jaki mi tutaj dolega, to trochę ten podłokietnik tutaj z przodu, nie?
No. Z przodu nie ma, no.
Jakby był taki fajny, to fajnie by było, nie?
No ale wiesz co, w tych autach to nie było w zasadzie tego, bo to później był wymysł. To nawet w Senatorze by nie było.
Był chyba taki podłokietnik na środku.
Nie sądzę. Mam trzy i w żadnym nie mam.
W Omedze był.
Chociaż w Omedze były, to może w Senatorach też były. Dobra, mój błąd. To co, idziemy naprzód?
Dobra.
A Was zapraszamy, żebyście się poczuli jak ja na tył i z tyłu zobaczycie sobie gałkologię i klawiszologię w tym pięknym aucie.
Miejsca jest. Tutaj można sobie nogi wyciągnąć, ja to prawie naprostuję, jak tu się dobrze z fotelem odsunę, nie?
Spoko. Regulacja kierownicy?
Góra dół tylko.
No to tylko i aż, ale zarąbiście to chodzi.
Ale jest.
A co to jest?
To jest blokada. Jak wkładasz kluczyk do stacyjki, to on ci normalnie nie wyjdzie. Czekaj, to są dwa różne.
To trzeba nacisnąć blokadę, on wtedy wyjdzie na tą pozycję zerową.
Aha. I co, kierownica jest zablokowana? A, proszę.
I tak. No.
Czerwone.
Awaryjne światła.
Okej.
Co tu mamy? Ustawienie klimatyzacji. W starych autach mi się tak, no może podoba, nie podoba, ale fascynuje mnie trochę to, że jak miały klimatyzację, to jakby były dwa osobne systemy nawiewu w samochodzie, nie?
Mhm.
Tu jeszcze tu masz też sterowane podciśnieniami. Jak się to przełącza, kurde, syczy jak trochę statek, tak.
Faktycznie.
Bo tam musi też napompować, nie? Przełącza na szyby, na te.
Ale super sprawa. I co, tutaj jest klimatyzacja? Tutaj jest zimne powietrze z zewnątrz pewnie?
Tak. Trzy te pierwsze to jest z klimą jazda.
Mhm.
Kolejne trzy to już jest bez klimy, tak jakby na eko, nie?
Na powietrzu.
No i tu jest wyłączone ogólnie.
Okej. Okej.
Suwaczki jeszcze.
Regulacja prędkości i ciepła, nie?
To jest siły nawiewu.
Siły nawiewu, tak, prędkości.
A tu jest ciepło, zimno, tak.
Mhm.
Popielniczka.
Też niepalone, słuchajcie.
No.
Radio z epoki.
Radio z epoki na kasety, kaseciak. Trzy głośniki, bo z przodu jest jeden, z tyłu dwa.
Aha.
W opcji były jakieś tam nagłośnienia takie stereo full stereo jakby, Philipsa chyba nawet.
Mhm.
Tylko nie wiem, czy one miały jeszcze gdzieś tu dodatkowo w drzwiach, czy nie. Schowek jest mały przez klimę, bo normalnie one są głębsze.
Okej, one są głębsze, tak.
Ale na kluczyk jest.
Tutaj, słuchajcie, mamy podgrzewanie foteli.
Tak. I to działa chyba tak, że pierwszy to kierowca, a kolejny to oba już.
A, okej.
Bo były dwa, można chyba było mieć dwa oddzielne.
Mhm.
Na jeden i drugi.
Przeciwmgielne.
Przeciwmgłowe tylne, grzanie, zegareczek.
Grzanie szybki. Piękny zegarek.
Dobrze godzinę pokazuje, bo
A powiedz mi, tutaj bierze zimne powietrze z zewnątrz, czy, bo w niektórych autach było w tym kanale po prostu czerpnia tylko z zewnątrz, czy to raczej tak jest?
chyba leci ciepłe z tego.
Chyba leci też ciepłe, okej.
Chociaż tu tak średnio wydajne to jest to.
Mhm.
W porównaniu na przykład do Rekorda, gdzie tam klimy nie ma, to od razu suwaczek na maksa, to przeciąg jest w aucie, nie?
Mhm. A w gałce zmiany kierunkowskazów są też wycieraczki, to tak jak w mojej Monce B2.
Tak.
A2, przepraszam.
Tu z tej strony nie ma nic, chyba że jest tempomat, to wtedy jest gała.
Mhm. Możesz wyprostować, to pokażemy zegary. To jest też, kurczę, zobaczcie, fajne w starych autach, że jest wspomaganie, ale zegary są o tyle fajne, że...
Wspomaganie też jest.
A widzisz, nie chce się wyprostować. No będziesz musiał trzymać. A widzisz.
Dobra.
Mamy ładowanie, mamy temperaturę, mamy oczywiście prędkościomierz, obrotomierz. Tutaj co mamy, bo nie widzę, ciśnienia i ciśnienie oleju.
Wskaźnik paliwa i ciśnienie oleju.
Więc to jest też fajna, fajna sprawa, bo no teraz w nowych autach tego nie ma. Masz tylko kontrolkę, nawet czasem temperatury, kurde, nie masz i nie wiesz, jaką tą temperaturę ma.
Tak. Ale Opel jako jeden chyba z nielicznych w Insignii B jeszcze miał funkcję w komputerze albo temperaturę, albo ciśnienie oleju.
A to wiesz co, no tak, no to można było wyświetlać jeszcze jakimiś tam dodatkowymi nawet w Vectrze C, jakoś tam zhakować to. Tutaj słuchajcie, mamy tak, automat,
Automat. Trzybiegowy.
Ten mułowaty, ten chyba stary bardzo już, leciwy nawet wtedy, ręczny.
Mułowaty, nie? Ręczny. Fajnie wyłożony tutaj też materiałem, żeby się nie wchodziło nic do środka.
Sterowanie szybami. Można sobie, jak masz dzieci, żeby się nie bawiły, to tu jest chyba blokada.
Tak. Blokada na szyby, tak?
Tak.
O, to też ciekawostka.
W sumie nie wiem, po co to jest. Nie wiem, do czego to jest, ale chyba tu jest ta blokada, że tam potem szyby są zablokowane.
Mhm. No i zobaczcie, ja przełożę twój portfel, nie kradnę, ale też tutaj wyłożony dywanik taki jak...
Tu jest fajny welurek, tu jest fajny welurek.
Tak, tak.
Idealnie tam telefon sobie leży.
Słuchajcie, nam, moi drodzy, nie pozostaje nic innego, jak zabrać was na przejażdżkę z Piotrkiem. Zobaczycie, jak to sobie gdzieś tam jeździ z zewnątrz, z perspektywy kierowcy. I zobaczycie, Piotrek wam opowie, jak komfortowe jest to auto. Do zobaczyska.
Ogólnie jak się jedzie tym autem, to daje takie wrażenie takiego właśnie bardzo miękkiego. Takie złudzenie, jakby pływał po drodze. Chociaż też przesadnie on nie buja na dołach. Ale z nierówności wszystkie wybiera bardzo dobrze. Jak na tamte lata to pewnie bardzo wygodny wóz był. Układ kierowniczy raczej taki z tych leniwych. Nie jest taki super do zakrętu. Ale też jakiś rozlazły jak te stare Amerykańcy to też nie jest. Jest tak w miarę akceptowalnie precyzyjny. Hamulce ma niezłe, bo ma tarcze z tyłu i z przodu. Zaciski takie te dwutłoczkowe. Jak trzeba się szybko zatrzymać, to jak się mocno depnie, to on się dobrze zatrzyma. I właśnie tak samo jest skrojony ten automat, który tam jedziesz 50-60, on już wszystkie biegi przerzuci na najwyższy i nie chce mu się za bardzo redukować ani sportowo jechać. O, spalanie też jest ciekawe w tym silniku, bo jak się nie depta, praktycznie jeździ bardzo powoli, to jest możliwe, żeby było spalanie w okolicach 10 litrów. Może leciutko poniżej, ale jak się jeździ po mieście, czy wbija mu się gaz w podłogę, no to pewnie od 15 w górę opierdzieli, bo strasznie szybko paliwo, wskaźnik paliwa leci do tego, Do lewej strony.
Moi drodzy, słuchajcie, jeszcze jedną wam ciekawostkę chcę pokazać. Tutaj na szybie, słoneczko fajnie, nie?
Ale wali w kark słońce.
Jest wklejka, jak można jeździć samochodem. I do pierwszego 1000 nie można przekraczać 120 km, do 1500 km 140, 2260, 160, przepraszam, kilometrów. Także też jest oryginalna wklejka, więc szyba jest oryginalna. Piotrek, ja ciebie poproszę, bo musi się stać zadość pornografii trochę damy motoryzacyjnej, czyli serducho.
Ciekawe, jakie to porno miałoby kategorie na tych stronach. Bo tu w sumie
O, dałem radę.
tu musisz jak ze starym autem trochę, bo kijek się urwał. Wiesz co?
No jasne. Gdzie go kładziesz?
Ja to tu zawsze układam.
Tutaj. Okej. A, czyli temat z kielichami tutaj jest widoczny.
Temat z kielichami. Były spawane.
No ale słuchajcie.
Co odnośnie silnika, no to 3-litrówka, 6 cylindrów w rzędzie, jak widać, na wtrysku,
Tak jest.
moc 180 koni, tam około niecałe 250 Nm momentu obrotowego. No taka już, no to jest żeliwna konstrukcja ogólnie, ten blok.
Odporna i bardzo, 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 słuchajcie, wytrwała. Ja z takich rzeczy, które...
Chociaż miały one swoje bolączki, bo też wyczytałem, że na początku tam trochę narzekali, że się w korkach grzał ten silnik.
Mhm. Aha, okej. No bo wiesz co, wiskoza, nie? To...
Więc potem na wisko to jest.
Chociaż nie, to jest na tym, na pasku. A, tak, pasek, ale ten wisko jest, tak.
Dlatego w A2 zostało to rozwiązane dodaniem chłodniczki oleju. I chyba ten problem z przegrzewaniem został zażegnany.
Mhm. No. Ja z mojej strony, słuchajcie, zawsze lubię w samochodach, kiedy można sobie sprawdzić poziom oleju w skrzyni biegów. Do tego służy ta żółta, ten żółty bagnet.
I ten bagnet to z metr ma.
Tak, no bo on tak wchodzi, wiesz, kawał drogi.
<laughs> Taki długi jest.
Tak samo tutaj klimatyzacja, więc no to pokazuje, że to kiedyś było auto dla elit.
Nie wiem, czy jakieś jeszcze auta tak miały, ale ten silnik oprócz łap silnika ma jeszcze dwa amortyzatory, żeby zniwelować w ogóle wibracje.
Wiesz co, ale to powiem Ci szczerze, dużo Opli to miało, bo w Senator B też ma takie coś, Omega, moja A, 4-litrówka też ma taki amortyzator, także myślę, że to...
I ten silnik jest bardzo kulturalny.
Tak. A odpalimy go?
No.
No to dawaj. Żeby stało się zadość, słuchajcie go.
No i słuchajcie, ten silniczek chodzi bardzo pięknie. Może równo nie chodzi, pewnie tam ma jakieś małe bolączki. Oto jakiś kabel, może jakieś lewe powietrze, czy coś w tym stylu.
Może lewe powietrze gdzieś łapie też, ale ładnie wstaje.
No, piękna sprawa. Słychać tylko, moi drodzy, pomruki. Naprawdę robi robotę, w tym się można zakochać. Słuchajcie, jak wszystko dobre, to też się musi skończyć. Ale z Piotrkiem się dzisiaj nie rozstajemy, bo z Piotrkiem dzisiaj ogramy jeszcze jego rekorda.
E2.
Tak. Ja bym chciał Ci serdecznie podziękować za udostępnienie senatora. No i co? Lecimy na drugie nagrywki. W kolejnym odcinku będziecie mieli rekorda E2.
2. Z 84.
Do zobaczyska.